Nikt nie będzie ci wierny, bo jesteś słaby. To nie świat się zmienił. To ty przestałeś być kimś, komu można jakkolwiek zaufać. W wojsku, jeśli nie można na kimś polegać, zostaje sam. W życiu jest dokładnie tak samo. Lojalność nie jest słowem. To czyn. To moment, kiedy stoisz w błocie po kolana, przemoknięty i głodny, aby kogoś uratować, bo wiesz, że ktoś liczy na ciebie. Ale ty się wkurzasz, gdy ktoś nie odpisze ci na wiadomość po 15 minutach. Ty mówisz o przyjaźni, a nie potrafisz nawet dotrzymać głupiego słowa. Ty mówisz o zaufaniu, a zdradzasz przy pierwszej lepszej okazji. Wiesz, jak to wygląda z boku? Jak człowiek, którego nie da się brać na poważnie. W wojsku, które jest świetnym przykładem lojalności, musisz to przyznać, nikt nie potrzebuje kogoś, kto szuka wymówek. Każdy człowiek, który ciężko pracuje i liczy na to samo z twojej strony, nie ma czasu na twoje nie dam rady. Wiesz, dlaczego nikt nie będzie ci wierny? Bo nie masz w sobie kompletnie nic, co budzi jakikolwiek szacunek. Bo nie jesteś kimś, kto inspiruje. Jesteś kimś, kto zawodzi. Spójrzmy prawdzie w oczy. I wszyscy to czują. Lojalność to nie coś, co się dostaje jako dar od losu. Na nią się zasługuje. Pomocą przyjacielom, wsparciem w trudnych chwilach, lojalnością do innych. Bo to nie działa tylko w jedną stronę, wiesz o tym. Stań się człowiekiem, przy którym warto stać. Ty chcesz, żeby ludzie za tobą stali, ale nie masz jak na razie nic, za czym warto stać. Wiesz, kto tak naprawdę ma szacunek, ma zaufanie, ma lojalnych ludzi wokół? Tylko ci, którzy sami o to zawalczyli. Nie wystarczy być fajnym, towarzyskim, zgadzać się na wszystko. Trzeba pokazać, że można na tobie polegać. Zawsze. Niezależnie od okoliczności. Tak jak żołnierz ma zaufanie do swojego kolegi z jednostki. On wie, że kiedyś jego życie może zależeć od tego gościa, od jego przyjaciela. To jest prawdziwa lojalność. To coś, czego ty nie rozumiesz, jeśli to oglądasz. Bo ty chcesz, żeby było wygodnie. Ty chcesz lojalności, ale nie chcesz dawać nic w zamian. Chcesz, żeby ktoś ci ufał, a sam zawodzisz przy byle okazji. Zaraz, gdy coś wyjdzie poza twoją strefę komfortu i trzeba ratować swoją dupę, przestajesz być kimś, komu warto zaufać. Człowieka poznaje się nie po tym, co mówi, ale po tym, co robi, gdy nikt na niego nie patrzy.
Ty myślisz, że twoje puste gadanie o swoich zasadach czy o innych bzdurach robi z ciebie człowieka, któremu można zaufać? Zapamiętaj sobie jedno i chciałbym, żebyś wyciągnął to z tego filmu. To czyny budują zaufanie. I kiedy przychodzi moment próby, kiedy pada przysłowiowy pierwszy strzał i zaczyna się chaos, niezależnie od tego, jak definiujesz taką sytuację, to wtedy wychodzi, kim jesteś naprawdę. I powiem więcej. Większość ludzi wtedy ucieka. Ty też. I dlatego nikt nie będzie ci wierny. Bo nikt nie ufa komuś, kto ucieka. No dobra, a teraz wyobraź sobie, że masz już to wszystko. To zaufanie, ten szacunek. Że gdy spotykasz się ze swoimi znajomymi, przestają cię wyśmiewać i traktują twoje słowa poważnie. Że każda jedna minuta, którą im poświęcasz, jest dla nich niezwykle wartościowa. Każde twoje słowo ma sens i niesie za sobą głęboki przekaz, którego nie sposób zapomnieć. Mają do ciebie zaufanie w każdej sprawie, bo wiedzą, że jeśli ty coś robisz, będzie to zrobione dobrze. I za to mają ciebie szacunek. I myślisz, że nie jesteś w stanie dojść do takiego poziomu? Oczywiście, że jesteś. Powiem ci więcej. Też byłem w tym samym miejscu co ty. Ludzie mnie nie szanowali. Lubili sobie ze mnie żartować. Nie brali moich słów w żaden sposób poważnie. I przede wszystkim miałem ich niesamowicie mało. Przez to, że z naprawdę wielkim trudem nawiązywałem relacje. I trzeba to przyznać, bałem się ludzi. A jednak zbudowałem cały ten szacunek. Obecnie mam przynajmniej kilkadziesiąt osób, z którymi mam stały kontakt na żywo, bo tylko tak można zbudować głębokie relacje. I to sobie zapamiętaj. I wszyscy mamy do siebie szacunek oraz wzajemne zaufanie. Czy to było proste? Powiem tak. Musiałem się jeszcze naprawdę sporo nauczyć, bo naprawdę mega bałem się ludzi. Czy trwało to jeden dzień? Zdecydowanie nie. To był naprawdę długi proces, ale jest kilka kluczowych zasad, które trzeba poznać. Jeżeli chciałbyś wiedzieć jakie, pod linkiem w opisie masz moją darmową grupę. Napisz tam do mnie, a wszystko dokładnie ci wyjaśnię. Dobra, ale koniec mojego gadania. Konkretnie, co możesz zrobić? Po pierwsze, pokaż się. I nie mówię tutaj tylko o lajkowaniu postów na Instagramie czy wysyłanie TikToków. Pokaż, że jesteś obecny fizycznie i mentalnie. Że jesteś naprawdę. Żeby osoba, którą spotykasz, wiedziała, że coś dla ciebie znaczy. Ty też chciałbyś dużo dla kogoś znaczyć, prawda?
Tak samo inni tego potrzebują. Twoja obecność jest deklaracją. Możesz na mnie liczyć. Po drugie, zawsze, ale to zawsze dotrzymuj słowa. Mówisz obiecuję, bum, decyzja zostaje podjęta. To, co obiecałeś, już niedługo zostanie wykonane i nikt nie ma co do tego wątpliwości. Nawet ty sam. Automatycznie wtedy budujesz sobie pozycję i zyskujesz dużo większy szacunek. Podam ci przykład. 90% ludzi, jak pożyczy od ciebie pieniądze, będzie miało problem z ich oddaniem. Dlatego ja osobiście nigdy na przykład nie pożyczam pieniędzy komuś, komu nie mogę zaufać. W większości. Bo jest ten jeden przyjaciel, który zawsze oddaje i któremu byłbym zawsze w stanie pożyczyć praktycznie każdą kwotę, którą bym miał. I on mi też. Także pamiętaj o tym. Po trzecie, trenuj odporność psychiczną. Codziennie ćwicz swoją wytrzymałość. Zimny prysznic, siłownia, praca i tak dalej, i tak dalej. Nie po to, żeby się chwalić, o jaki to ja jestem zdyscyplinowany. Wręcz przeciwnie, nigdy tak nie rób. A żeby twoje ciało i umysł przyzwyczaiły się do dyskomfortu. Po czwarte, mów mniej, rób więcej. Twoje słowa nie mają żadnej wartości. Za to twoje czyny są twoją walutą. Mówienie o wartościach nic ci nie da. Ani tobie, ani innym ludziom. Nie objaśniaj, tylko pokazuj. Zrobiłem to, to i to. Naucz się na moich błędach i zrób to lepiej, ponieważ jesteś moim przyjacielem i chcę zobaczyć, jak osiągasz sukces. Po piąte, ucz się przyjmować odpowiedzialność. Gdy coś się psuje, nie szukaj winnego. Bierz odpowiedzialność, popraw i idź dalej. I bierz jak najwięcej złych i trudnych rzeczy na siebie. I wiem, że teraz twoje ego krzyczy, nie ma takiej opcji w ogóle. Ale pamiętaj, że kto bierze odpowiedzialność, wygrywa zaufanie szybciej niż ktoś, kto zawsze ucieka przed tą odpowiedzialnością. Tak właśnie robią liderzy. Daj ludziom dowód, że nim jesteś. Prosty przykład. Zadanie: pomoc poza godzinami. Słaby zaczyna już od razu liczyć koszty. Silny pomaga, bo wie, że jutro ktoś pomoże jemu. Efekt? Więź, lojalność, wzajemność. Rozumiesz różnicę? Zawsze zaufanie i szacunek budujesz z czasem, pomagając ludziom i rozwiązując ich problemy. I wtedy to oni będą lojalni i to oni poświęcą się następnym razem dla ciebie.
Jednak większość osób tak nie robi, ponieważ oczywiście nikt nie chce wziąć odpowiedzialności na siebie, nikt nie chce pracować nad rozwiązaniem problemu dla kogoś, nikt nie chce też spędzać czasu z ludźmi, dawać im wsparcie i przychodzić do nich, kiedy oni tego potrzebują, bo to wszystko wymaga dyscypliny, której oczywiście większość nie ma. Bo dyscyplina to robienie rzeczy, których nie chcemy, ale są dla nas lub dla innych niesamowicie wartościowe w przyszłości. To wychodzenie poza nasze lenistwo, kiedy tego potrzebujemy. Dlatego bez niej nigdy nie będziesz miał żadnego szacunku u ludzi. Ale na szczęście jest na to rozwiązanie. Na ekranie właśnie widzisz w pełni darmowy kurs, jak zbudować elitarną dyscyplinę od zera. Jestem pewien, że osoba tak ambitna jak ty chciałaby go zobaczyć. Trzymaj się, do zobaczenia.